Cześć, tutaj Baba Has Knife, a to moja szczera reakcja na The Last Level w Biedronce. Tu jak widzimy z tyłu jest jakiś, jakiś pasek, ale to chyba jest po prostu błąd w mapie, bo tak być nie powinno, bo nasza droga jest do przodu, dlatego ten pasek to najprawdopodobniej tam z tyłu jest jakiś błąd, co mi się bardzo nie podoba, że to już tak późna wersja tego gry, a tu mamy na mapie jakieś błędy. To, aha, a tu miałem polecić w przepaść. Jest to bardzo niestabilnie zaprojektowane. Imo. Jest to moja szczera reakcja. Pierwszy raz gram w ten poziom, jak pewnie mogliście usłyszeć. Jak widać, jestem niesamowicie podekscytowany. Jest to wszystko czarno-białe, co jest bardzo głupotą, ponieważ już jesteśmy, żyjemy w czasach, gdzie mamy technologię, która pozwala na zrobienie kolorów, a mimo wszystko twórca nie umie w kolory i dalej się posługuje czarno-białym jakby stylem. Co jest po prostu głupie i debilne, że to gra wygląda, jakby po prostu powstała w latach osiemdziesiątych przez to. Nie polecam. O, a tu nagle kolorowo. Jakie to ma znaczenie, panie Ślimaku jeden dwa trzy? Że czasem jest kolor, a czasem koloru nie ma. Bardzo głupie, chcę tak poinformować. O nie, przycisk. O nie. O nie, tylko nie to. O nie, Biedronka. O nie, to moja szczera reakcja na Biedronka. Czemu nie mogę się ruszyć? It's not śmieszne. Proszę wypierdzielać, dziękuję. Patrzcie na... O. Tak działa ta gra. Dokładnie, dokładnie tak działa ta gra. Widzicie? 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 Widzicie, jak działa ta gra? Widzicie? Czy wy to widzicie? To jest, to jest, to, co to jest w ogóle? Co to jest? To jest tak niedopracowana gra. Nie rozumiem tego. Kto w ogóle to wydał? Kto w ogóle śmiał to wydać? Aha, i nagle tej platformy tam nie było. Ta platforma w ogóle jest jakaś zepsuta, bo nie rozumiem, dlaczego ona się rusza. Nie widzę tam żadnych mechanizmów, nie widzę skomplikowanych, które by sprawiły, że ona się rusza. Ona po prostu sobie tak lewituje i sobie lata, co jest imo niezgodne z prawami fizyki, więc jest to niezgodne z nauką i światem, w którym żyjemy, przez co według mnie ta gra wprowadza w błąd i sieje nienawiść oraz panikę i głupotę. W taki sposób właśnie gry ogłupiają, ponieważ przez takie gry jak Biedronka później ludzie myślą, że platformy latają. To jest, to jest okropne. Jak w ogóle takie gry dalej mogą istnieć? To są gry, które niszczą ludzi. Moim zdaniem dzieci powinny ten, no, jak to się nazywa, dzieciom powinny być odłączane w ogóle jakiekolwiek możliwości do grania, ponieważ później idą one do szkoły i mówią, proszę pani, a pani mi na fizyce teraz opisze, jakie tutaj siły i prawa działają, że i platformy latają, a pani takie, że jakie platformy latają, a on, no widziałem w tej takiej mojej ulubionej grze o nazwie Biedronka, że te platformy latają, a pani takie, co ty kitosie chcesz, wytyfy, a on takie, no jak to tak, ja widziałem to na własne oczy, proszę pani, tak było. I, i ja tam byłem, proszę pani, pani po prostu prawdy nie zna, pani nie grała w Biedronkę i później takie dziecko mówi, że no pani może pobrać Biedronkę z slimak kropka itch kropka io slash Biedronka, a pani takie, o czym ty gadasz, a on, no taka gra, a ona takie, jaka gra, a on takie, że no kosinus, a ona takie, jaki kosinus, debilu walony, jesteśmy na fizyce, a ona takie, on takie, a ok, T- t- tak było. I generalnie to tak to wygląda, że ten kloc walony czarny, fuck, nie chciałem tego mówić, to jest to bardzo niewygodna, dziwnie ustawiona platforma w ciemnym, w ciemnych odcieniach jest moim największym przeciwnikiem w tej grze. I chcę jej wywołać r- dramę, chcę zrobić z nią rap bitwę. Tylko chyba nie wiem, czy mi odpowie. Nominuję cię to Hot Biedronka Challenge. Jeżeli nie odpowiesz, użytkowniku czarna platforma... <clears throat> Ciemna platforma. Przepraszam, trochę kaszel mam. Ciemna platforma. Jeżeli nie odpowiesz w formie wideo w przeciągu dwunastu minut, to zostanie dokonana na ciebie, na tobie publiczna egzekucja. Przykro mi. Koniec dobrego. Czy to lecę? Ło. Jestem prędkością. Bardzo mi się nie podoba to, że ten poziom jest czarno-biały. Widać, że twórca tutaj nie miał, nie umiał zrobić poziomu kolorowego, co już ludzie zrobili tyle lat temu. A on nie potrafił. To jest śmieszne. To jest żało... Pierdolę tą grę.